दो दाना मैं
No dobra, nie mam innej możliwości, więc zrobię to w samochodzie.
दो चार दाना जितना लेवा
दो चार दाने खाने हैं।
I odnosząc się do ostatniego wywiadu Doroty Rabczewskiej, nie mogę przejść obojętny, ponieważ weszła na przestrzeń mojej rodziny i moich dzieci, na co nie, nie wyrażam zgody.
बाकी तो घेर के मत जाइए जेब में
I oczywiście nie mogę wypowiadać się na temat
दान same same ले ले दो दाना
सही।
jej życia prywatnego, zatem opowiem o moim życiu prywatnym, które rozpoczęło się piątego września, w momencie,
चार आधी आधी खा आधी खा ले। मैं भी आधी खाऊं एक बार मुंह में जर्द मिला दी जब न
क्या भागो यार बेसन तो
kiedy odszedłem od Doroty.
हैं
Więc co nigdy wcześniej nie zdarzało się, od piątego września notorycznie są wykonywane telefony do moich kontrahentów zagranicznych.
कितने काम लोग
Nawet był telefon na Sri Lankę, jakim prawem ja na nią przyjeżdżam tuż po ogłoszeniu kierunku moich podróży i zaproszeniu Was na ten właśnie kierunek.
pump देख तो लिए उतर जा पंप निकल गो ना
पंप पूना पायो।
Wielokrotnie było to. Ja aż sprawdziłem, no, początkiem października dostałem pismo, strój narciarski, walentynkowy prezent. Nie prosiłem, no ale musiałem go jeszcze odrobić na Instagramie, zareklamować prezent, że dostanę, ale muszę zareklamować, więc zareklamowałem. Teraz muszę oddać. Oddałbym to wszystko, ale mam też w piśmie, że jeżeli oddam, to będzie to nękanie, więc tam zostały podane sumy wszystkich prezentów, chcianych, niechcianych. Nie prosiłem, otrzymałem. Ta pożyczka. Pożyczyłem od ciebie pieniądze? Mam taką prośbę. Opublikuj, ode mnie jest zgoda. Opublikuj wszystkie pisma, które wysłałaś mi, je zaczęłaś wysyłać.
एक आवाज करिए तो तकलीफ
I tak samo opublikuj moje. Wyrażam na to zgodę. Po kolei. Tak się to toczyło. Pokaż, jak prosiłem cię w każdym z piśmie. Yy, mój adwokat prosił o to, yy, mój adwokat prosił o to, żebyś przestała mnie nękać, żebyś mi przestała utrudniać życie, bo my nie chcemy mówić, co się wydarzyło. A ten temat omijasz bardzo szerokim łukiem. Przecież to takie proste. Powiedz, co się wydarzyło. Nigdy żaden dziennikarz nie zadał ci tego pytania. A to jest... Na pewno był jakiś powód, no. Gdybym był atencjuszem i chciał rosnąć, jak uważasz, na tobie, no to bym nie odchodził, tak? Druga rzecz jest taka, te programy, Azję i w ogóle tam wymieniasz. Przecież nie będąc tobą, ee, przecież nie będąc tobą, ee, nie znano mnie od tej strony, a dostałem zaproszenie do twojego programu dwanaście kroków jako idealny partner. Tak sobie jakoś przypominam.
A mam jeszcze jedną propozycję, no bo jesteś taka prawdomówna, prawa kobieta honoru. Chodź na wariograf. Odpowiedz na te same pytania, które wczoraj miałaś. Powiedz swoją wersję, co się wydarzyło. Instytut Wariografu w Warszawie, biegły, niezależny. Ja stawiam, żeby nie było. Ja też pójdę. Ja też pójdę, oczywiście odpowiem na te same pytania, moją wersję. To jest takie proste. Koniec tego wszystkiego. Koniec wywlekania. No bo ja... No, powiem na koniec tak. No to, że wjechałaś na moje dzieci, na moją rodzinę, to było totalnie żenujące zachowanie z twojej strony, że niby dbasz o niej, chronisz, a przecież wiemy, jaki miałaś tak naprawdę kontakt z nimi. Było parę aferek, że jadę do nich, więc, więc nie do końca, no mogę powiedzieć, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo reszty nie pamiętam, było kłamstwem. No i w zasadzie chyba tyle. No to co miałem powiedzieć, nie? Pokaż mi to, bo sobie listę zrobiłem jeszcze. No. Bardziej zakłamanej osoby nie poznałem. Nigdy. Także na pewno będzie odpowiedź publiczna. Po dwudziestu czterech godzinach ten filmik znika, bo ja nie będę sobie śmiecił swojego Instagramu. Tym bardziej nie chcę, żeby ta osoba istniała już jakkolwiek w moim życiu, ale nie da o sobie zapomnieć niestety. Eee, no niestety, bo to już minęło pół roku, także każdy buduje sobie swoje życie, nowe związki i chce być szczęśliwy i spokojny, ale podejrzewam, że kolejne dwadzieścia lat, tak jak nieważne, nieważne, będę miał to wypominane, bo usłyszałem na końcu dla mnie bardzo ważne słowa,
बस तो भाई पूरी चलेगा ना। खाली लाइट तो रहे तगड़ी।
że ze mną będzie problem, bo na mnie nic nie ma, na wszystkich pozostałych byłych coś miała.
दिन को काट दे बस की लाइट है भाई। हैं लाइट को बहुत फायदा हो रहा है, तेज भगा लाइटा बोर भी।
Więc no i powstał atencjusz.
अरे लाइट प्रॉब्लम है चलती
Nie mogę być, nie wiem, alkoholikiem i w ogóle tam resztę.
नहीं तो भाई की वहाँ सीधी road पे मेरी बाइक ना
Zostałem atencjuszem. To i tak w sumie nie ma, <laughs> nie ma, jeżeli chodzi o tą kwestię. No ale spodziewałem się tego. Od samego początku już były prowokacje, że niby zdradzałem. Mam tyle kont na Tinderze, Badoo chyba to się nazywa, nawet nie wiem jak to się nazywa. E, robione są Instagramy, e, które są bliźniaczo podobne do mojego.
तो जब चला चला को बात मतलब सीधे हो जाए Road तो सीधे हो जाए एडे के हैंडल मुझे
Post pod postem jest zrobiony, tylko tam liczba obserwujących nie zgadza i ilość postów.
इतना कितनी स्पीड side में घुस जाए तो है गाड़ी खत्म हो जाए
Pisane są do różnych osób wiadomości ode mnie, bo te osoby mi to, osoby mi to przesyłają.
ना वे पिटक पिटक जाए ना कितनी में मतलब एक साइड तो हो ये पलट जाए और होता ना सीधो ही है जो आगा फिर टूक के रुक जाए रुका तो ना गाड़ी मतलब बैठ जाए बम्पर बम्पर आगा।
Na forum fanów są publikowane moje rozmowy z tobą. To jest w zasadzie przestępstwem. Nie pamiętam artykułu, ale zachowanie, jak to było? Eee, tajemnica korespondencji. Twoi fani mi to przesłali, mam to. Także może już dość nękania, daruj sobie. Prosiłem cię o dorosłe rozstanie.
Ze względu nawet na moje dzieci. Tak mówisz, że o nie jakby troszczysz się w tym momencie, a jednak poruszasz ich temat. Także, no, wystarczy.